Cześć, z tej strony Darek, Exceltrener. Zapraszam Cię na film, w którym pokazuję, w jaki sposób wykorzystywać funkcję MAX.K i MIN.K. Znasz pewnie funkcję max i min. To są funkcje, które wskazują najwyższy albo najwyższy wynik w wskazanej przez użytkownika tablicy elementów, tablicy danych. Jeżeli użyjesz funkcji max.K, to możesz wskazać, który z kolei najwyższy wynik uzyskać. Czyli nie zawsze pierwszy, ale może kto był na drugim miejscu, trzecim, czwartym i tak dalej. MIN.K podobnie. Zapraszam na film. Jedną z podstawowych funkcji w Excelu jest funkcja max, która pozwala na wskazanie najwyższej wartości z określonej przez nas tablicy wyników. Czyli jeżeli ja sobie wpiszę max i jako argument wskażę na przykład wysokość dochodów konkretnych oddziałów, zatwierdzę, to pojawi mi się najwyższy wynik. I to jest 78 952 tu i przy Piotrkowie Trybunalskim. Jeżeli ja będę chciał wyszukać sobie najniższy wynik, no to oczywiście użyję funkcji min. No i funkcja min działa tak samo, że wskazuje jej tylko zakres i ona wyszukuje mi najniższą wartość. Ale co gdybym ja chciał znaleźć pierwszą najniższą, drugą najniższą i trzecią najniższą? Czyli chcę znaleźć trzy ostatnie oddziały, trzy najsłabsze oddziały. Do tego służy mi funkcja min.k, czyli wpisuję sobie równa się min.k. Mogę tą funkcję nawet otworzyć w kreatorze funkcji. Tu sobie wpiszę jeszcze raz min.k. O, wyszukało min.k, daję OK. I tylko wyczyszczę, bo tutaj troszkę nabałaganiłem. Wyczyszczę, mam min.k, tablica wyników i ostatni wynik wskaże mi funkcja min. Tutaj 52 163 to już nie potrzebuję, więc ja sobie chcę wskazać drugi najniższy wynik. Zobaczcie, to będzie 52 431, czyli minimalnie wyższy niż ten. No to zwrócę drugi wynik. Mogę go sformatować. Zwrócę trzeci wynik. Min K, tablica elementów i który najniższy kolejny wynik chcę wskazać, czyli trzeci najniższy. I mam 53 744. Jeżeli te dane sobie posortuję, To mam takie wyniki, jak tutaj wymyślone, czy wyszukane, czyli 52 163, 52 431 i 53 744. Funkcja max.K działa tak samo. Max.K mamy, wskazuje dochody i chcę drugi najwyższy wynik, czyli 78 012 to jest drugi najwyższy zaraz po 78 952 i tak dalej. I co? Znana Ci była ta funkcja? Jeżeli tak, no to w porządku, ale jeżeli nie i znajdujesz dla niej zastosowanie w swojej pracy, pochwal się tym, skomentuj, napisz cokolwiek. Ja wierzę w to, że wszystko, co robię, trafia do osób, które potrzebują. Jeżeli Ty mi pomożesz, jeżeli Ty udostępnisz ten film, jeżeli Ty zalajkujesz cokolwiek, to ktoś inny może trafić na niego i dzięki temu wykorzysta tą wiedzę w praktyce. Dzięki za uwagę, cześć.